No siemanko, na starcie oczywiście losujemy sobie osóbkę, która sobie wygra, 43 komentarze, a zwycięzcą w dzisiejszym odcinku skinka zostaje sobie Bartix9672. Wygrywasz, a ja was zapraszam do dzisiejszego odcinka, bo fajna nagroda na was czeka. Także już siemaneczko mordeczki, z tej strony oczywiście Vero. Na samym początku bardzo ważna rzecz, klikając sobie tutaj plusik na CSGO Skinsie, wpisujecie sobie w tym miejscu kodzik VEROETY, klikacie sobie aktywuj i z tym kodem macie 10% więcej do depozytu plus 2 zł 10 groszy na start. Różne metody płatności macie, możecie nawet sobie wlatywać skinkami, możecie sobie wlatywać jakimiś paysafe cardami, innymi bajerkami, więc naprawdę fajna opcyjka. Słuchajcie, bardzo ważna rzecz, na początku macie do wygrania skina. A jeżeli chcecie sobie wygrać tego skina, musicie zostawić komentarzyk, musicie zostawić łapkę w górę, no i oczywiście musicie obejrzeć do końca materiał. No i słuchajcie, zróbmy sobie taką rzecz, że po prostu na przykład w środku materiału będzie kluczowe słowo i dodatkowo za to kluczowe słowo wygrany ode mnie dostanie jakieś tam stickery i będzie po prostu droższy giveaway dla was, więc myślę, że w porządku opcyjka. A my lecimy sobie dzisiejszym materiałem. Słuchajcie. Tu są oczywiście giveawayki, jakbyście chcieli sobie dołączyć. Jak tutaj sobie klikniecie dołączysz, nie jestem robotem, to możecie sobie tutaj wejść, jeżeli spełniacie wymagania, więc fajna opcyjka. Dobra, powiem wam szczerze tak, potestujemy sobie dzisiaj różne skrzynki. Jest skrzyneczka Water za 31 zł. No i myślę, że taką skrzynkę Water na sam początek za 94 zł, trzy otworzenia sobie stestujemy i zobaczymy, czy się opłaca też otwierać te tańsze skrzynki, czy tylko te droższe tutaj górują. Pierwsze otworzenie 50 zł, więc bez historii. Zobaczymy, co dalej nam się tutaj pokaże. Może jakaś niesamowita, kurczę, rzecz nam tutaj dropnie. Na razie bez niesamowitości ta skrzynka Winter, przepraszam, Water. No i chyba bez takiej niesamowitości się skończy tutaj, widzowie moi. Dobra, wychodzimy sobie z tej skrzynki, szukamy dalej. Ja wam powiem szczerze mówiąc, że tutaj są te skrzynki naprawdę grube, bo są skrzynki na przykład 1% na USPK. I spróbujmy takie 5 prób sobie zrobić. 5 prób takie sobie zrobimy. Szybkie 5 prób, widzowie. 2, 3, 4 i ja 5, jak było blisko za piątym razem. Jest, słuchajcie, za szóstym razem. Szóstym razem i tutaj bardzo fajny profit z tej skrzynki, 5% kill confirmed. Naprawdę, skrzynki chyba najbardziej opłacalne te z tymi procentami, bo czasami potrafi dropnąć właśnie coś takiego. No i bardzo fajnie, bardzo fajnie tutaj, że nam takie coś dropnęło. Sticker cases, wow! Tego nie widziałem jeszcze, widzowie, ale tu są naklejki, Titana jest nawet naklejeczka, o lol, lol, lol. 14 tysięcy złotych warta, dobra, no to parę prób na naklejki, czemu by sobie nie zrobić. 126 zł. 126 zł sobie płacimy za trzy takie otworzenia, a mamy w tym momencie 60 zł, więc pierwsze otworzenie strata. Zobaczymy, co dalej nam się tutaj pojawi. No tutaj chyba też będzie strata, no bo to są 2022 naklejeczki, więc też 71 zł też strata. No ale do 3 razy sztuka. Może tutaj Enviasik, no tu będzie chyba bardzo dobrze, wam powiem szczerze.
177 zł, więc tutaj bardzo fajnie nam dropnęło teraz. No czyli dwa razy strata, ale raz taka potężna wygrana, więc też bardzo fajnie. Co my tu jeszcze mamy? Słuchajcie, nowego. Whole cases. Aha, to jest z naklejkami. No to też sobie możemy taką jedną próbę sobie dajmy i jedziemy już na batelka. Bez przedłużania zbędnego. No i Battle Scarred jest tutaj, ile to jest warte? 31 zł, więc dwie dyszki straty. Wchodzimy sobie tutaj oczywiście na bateleczka. Jest coś fajny. Tutaj widzę, że za 4200 robili bateleczkę, ale słuchajcie, ja wam powiem szczerze, że ja bym sobie zrobił batla na te naklejeczki, bo wyglądają, kurczę, naprawdę fajnie. All Star, 10 takich naklejek za 420 zł. Na 4 osoby, na 4 osoby, na 4 osoby. Takie małe, fajne ryzyko, no może się tutaj naprawdę nam poszczęścić, dobra. Zobaczmy, zobaczmy, widzowie. To jest zwykły tryb chyba, tak, to jest zwykły tryb, bez underdog, więc liczymy na to, że dobre po prostu trafi. Jest Navi Stockholm, które jest warte tylko 12 zł. No wolałbym Navi z jakiegoś 2016 roku, wtedy by było dużo warte. Oj, Virtus Pro za stówę, oj, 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 widzowie, ale tutaj teraz Rossowi dropnęło. Oj, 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 jak mu dropi Navi, kurde, co tu się dzieje, jakie zarąbiste dropy lecą, a nam takie gówno. To jest po prostu, widzowie, zawsze tak jest na tym batelku, ale ostatnio, w ostatnim odcinku 2600 na battlu nam się udało wygrać. O, proszę bardzo, jest EnVyUs. No i teraz mamy stratę jeszcze, no stówki, jeszcze stówki, więc jeszcze jedna taka dobra naklejeczka byłoby fajnie. No niestety 2 złote nam dropi, więc bez historii to otworzenie. No Apexik dużo warte, 28, ale też u Rozo mamy, więc no 130-120 zł straty. Więc nawet tutaj to Virtus Pro, które wyleciało, Michaelowi by nam nic to nie zrobiło. No będzie fajna wygrana, no na pewno będzie bardzo fajna wygrana. Dużo pieniążków będzie oczywiście tutaj dla wygranego. No ale czy my będziemy, to my, no raczej nie. No jest Columbus za 100 zł, widzowie, i przegrywamy, no za 66. Widzowie, 1200 zł, więc fajna wygranka. No fajnie, fajnie. Te naklejki na battle, naprawdę fajna opcyjka. Dobra, wiecie co? Ja bym sobie teraz zrobił batelkę z tymi procentami, szczerze mówiąc. Taką luźniejszą na 4 osoby jeszcze za 170 zł i potem zagramy po prostu coś grubego. Potem zagramy coś grubego po prostu, nie? Więc zróbmy taką opcyjkę. Jeszcze tyk, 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 tyk. No i tą batelkę jeszcze jedną grubą sobie robimy. Dobra. Let's go, my friendo. Zaczynamy, zaczynamy, widzowie. Cyrexem, <laughs> dziękuję bardzo. Nawet nie spojrzałem, przez przypadek się odwróciłem i takie coś się wydarzyło. Okej, no, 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 powiem wam, że jest naprawdę grubo, bo dwie skrzynki, dwie meszki u mnie i mojego rywala, więc zaczęło się to naprawdę fenomenalnie i teraz, żeby to tylko dociągnąć do końca, żeby on już nie dropił nic dobrego, żebyśmy i my jeszcze jednego takiego Cyrexa dropnęli i będzie naprawdę fajnie. No te skrzynki są ryzykowne, ale potrafią naprawdę czasami coś niesamowitego tutaj rzucić, tak kiedyś tego Marble Fade'a nam rzuciło, co było grube, co było naprawdę grube. Jest Atomic Alloy.
U bota Alexa, ale tylko 30 zł na szczęście warte. No, let's go. Jest, widzowie, jest Cyreksik za 561 zł! 561 zł! Ależ teraz wydropiło w tym batelku. Ależ teraz pokazało pazur. Pokazało pazur, widzowie. 176 zł koszt takiego batelka. No a wygrana będzie tutaj praktycznie koło 1000. No nie koło 1000, no koło 900. 885. Piękna wygrana, piękna wygrana. No i w także oto pięknym wypadku możemy sobie zaryzykować jeszcze z czymś i na przykład zagramy sobie coś takiego. 5 razy ta skrzyneczka, 5 razy ta skrzyneczka i do tego za resztę gramy, gramy grubo, gramy grubo, naprawdę gramy grubo. 3 graczy, 4% na Marble Fade'a to jest skrzynka, tam się może naprawdę dużo wydarzyć. No i 1600 zł battle, więc chyba gruba bitewka, chyba gruba bitewka. Liczymy na to, że coś grubego nam się tutaj pojawi. No let's go, let's go. Zaczynamy, słuchajcie, główienkiem z każdej strony, więc nie ma tutaj co narzekać. Zobaczymy, co będziemy mieli dalej. Słuchajcie, dalej mamy Hyperbeasta u mojego rywala, więc jest 243 zł. No, nie za dobrze, ale spokojnie, spokojnie. To oj, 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 no na razie tylko my widzę, że tutaj, kurczę, najgorzej wypadamy, no bo bot Emily teraz odrabia sobie straty. No my mamy 76 zł tylko, ale spokojnie, no bo może się jeszcze coś wydarzyć, może się jeszcze coś wydarzyć. Mamy te skrzynki Marble Fade, w których niesamowicie potrafi naprawdę rzucić. Kurde, ale dropi moim rywalom. Mogliśmy zagrać, słuchajcie, underdoga. Tak teraz patrzę. Zobaczcie, co tu się dzieje. Zobaczcie, co tu się dzieje. Tu już jest 1000 zł. Tu już jest 1000 zł, a najgrubsze skrzynki jeszcze przed nami. Jest redline, okej. No ale co to zmienia, skoro tutaj takie przewagi moich rywali? No jeszcze jeden chociaż niech nam dropnie, no Hyper Beastik jeszcze. Ej, ale dropi z tych skrzynek, kurczę, dzisiaj niesamowicie, tak szczerze mówiąc. Dawno takiego dobrego dropu nie widziałem. No i zobaczmy, zobaczmy. Zobaczmy, co dalej. Jeszcze kilka skrzynek mamy, więc liczymy na to, że z tych skrzynek coś grubego nam wydrobi po prostu. No let's go, my friendo, let's go, my friendo. Jedna kostka za 6 stówek na przykład, taki Bowie chyba Ultraviolet. No, o tego mi chodziło, nie Ultraviolet, tylko Bowie Black Laminate. No i niestety my go nie dostajemy, więc tutaj o wygraną będzie <laughs> bardzo ciężko, niestety. No ale to jest taka skrzynka, że albo jednej osobie da, albo tutaj nikomu nie da. No ja myślę, że jeszcze może jakaś kostka wydropić, no ale ten Black Laminate nas nie ratuje, nas tylko ratuje Huntsmanik Marble Fade, na którego chyba tam 4% jest, bo skrzynka się nazywa 4%. No ale czy tak się stanie, widzowie?
Widzowie, kolejna kostka dla Bota Rosso. Ja cię kręcę, no będzie miał wygraną niestety Bot Rosso. Szkoda, szkoda. No teraz to już nie wiem, czy nawet Marble Fade by nas uratował. No chyba by uratował w stanie Factory New. Let's go. No niestety Black Laminate, słuchajcie, no troszkę odrobiliśmy, ale teraz tylko Marble Fade niestety nam nie dropi. No i mielibyśmy tutaj ile wygrane? Mielibyśmy 3700 wygrane, tak to mamy przegrane, 400 jeszcze mamy. No to za te 400, tak szczerze mówiąc, to bym sobie otworzył jeszcze Luxurious Case'a, żeby coś tam jeszcze mieć. No i co? No i to by było na tyle, widzowie, w tym odcinku. Niestety dzisiaj się nie udało. Jeżeli wam się spodobało, zostawcie łapę w górę. O, 577 zł. Trzymajcie się. Do zobaczyska, do następnego. Yo!